Najpierw muszę się jakoś ogarnąć i wtedy dopiero mogę do Niego przyjść, już wtedy się tak pokazać.
Ale powiem wam, że to chyba dla mnie bardzo trudna forma modlitwy.
Chodzi o to, że jest ktoś, kto cały czas e, patrzy z troską i czuwa nad tobą i patrzy na ciebie z miłością e, i to nigdy nie przestaje.
Słuchasz podcastu Zwierzę liturgiczne, który powstaje we współpracy Fundacji Dominikański Ośrodek Liturgiczny i serwisu dominikanie kropka p l. To rozmowy o tym, dlaczego człowiek tęskni za tym, co niewidzialne i jak ta tęsknota nabiera kształtu w widzialnych znakach i gestach. Pytania stawiają i odpowiedzi poszukują Jadwiżanka Tereza Huspekova, dominikanin Łukasz Miśko oraz prowadząca Lidia Majda.
Cześć, tu ekipa podcastu Zwierzę liturgiczne w formie wakacyjnej, nie na plaży, ale za to <laughs> z modlitwą na ustach.
W plenerze.
Tak, zwierzę w plenerze. Dzisiaj modlitwa obecności. E, tak, <laughs> hasło, które pewnie niektórym z was mówi trochę więcej, niektórym trochę mniej, ale chcemy gdzieś wokół niego kroczyć, <laughs> kroczyć wokół hasła może niekoniecznie, ale wokół niego rozmawiać i <laughs> liczyłam, że to powiesz.
Mhm. To lepsze niż pochylanie się, wiesz?
<laughs> Dzięki.
Wypuściłaś mnie, no nie, no proszę, ale to był komplement, tak, tak, tak.
Dzięki, dzięki.
Kroczymy wokół.
Tak, tak. Mm.
To kto jest obecny?
No chyba Pan Bóg, nie? I ja też.
No właśnie. Ja, ty. To, to nie, nie jest takie wcale oczywiste chyba, że wiemy, jak postawić siebie w obecności Boga. Nie? Że niby, no tak każdy pewnie zapytany o to, czym jest modlitwa, powie, że to jest coś tam z mówieniem do Boga, czy słuchaniem Boga, czy nie wiem, byciem z Bogiem, ale tak, tak praktycznie, nie? Że chodzi o to, że ja <laughs> uświadamiam sobie, że On jest. No, oczywiście w odpowiedzi na to ja też chcę być dla Niego, być otwartym na Niego, ale, ale zrozumienie, na ile w ogóle się da zrozumieć, czyli <laughs> może takie uświadomienie sobie tego, że On jest i nie tylko jest w taki zimny sposób, taki faktyczny, taki metafizyczny, ale że, że jest miłująco. To jest chyba ważne rozróżnienie. Takie miłujące bycie.
No bo właśnie z tą modlitwą obecności, nie, to jest taki trochę termin techniczny też, który tam różnie bywa używany w różnych kontekstach, teologia duchowości, duchowość karmelitańska, więc wydaje mi się, że my o tym rozmawiamy troszeczkę, w sensie dużo szerzej dzisiaj.
Mhm.
Ale dla mnie chyba w tym takim kluczowym wątkiem jest ta właśnie dostrze- dostrzeganie obecności Boga, nie? Że to o tym naszym byciu i naszej obecności, o tym trochę rozmawialiśmy ostatnio przy okazji właśnie tej uważności, nie? Ale dostrzeżenie tego, że po drugiej stronie jest ktoś, kto na mnie patrzy i pytanie o to, jak on na mnie patrzy, no to może być coś, co w modlitwie może mieć duże znaczenie, nie?
Mhm.
Właśnie to, jak ja dostrzegam to Boże, Boże spojrzenie, jak ja Kogo ja widzę po drugiej stronie.
No bo to ma konsekwencje, nie? W sensie hmm. dla mojego też widzenia siebie, do, dla odbioru siebie. Często jak rozmawiam z ludźmi, to jest jakieś takie poczucie, no nie wiem, niezasługiwania, czy bycia niegodnym, czy bycia jakoś za słabym, żeby stawać przed Bogiem, nie? Że najpierw muszę się jakoś ogarnąć i wtedy dopiero mogę do Niego przyjść, już wtedy się tak pokazać, <laughs> prawda? Zawsze gdzieś tam rzucam ten psalm sto trzydziesty dziewiąty. Przenikasz i znasz mnie, Panie, Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję, z daleka spostrzegasz moje myśli, Ty mnie utkałeś w łonie mojej matki i tak dalej, że no, no w gruncie rzeczy nie ma sensu takie krygowanie się przed Bogiem i, i nie ma sensu też obawianie się Jego spojrzenia. <laughs> Prawda, że to nie jest osądzające, właśnie takie oceniające spojrzenie takiego, no nie wiem, policjanta. O obrazach Boga gdzieś tam mówiliśmy troszeczkę w kontekście liturgii też, nie?
Tak, tak.
Ale myślę, że to jest chyba tak ważny temat, że to wraca też w kontekście mojej modlitwy osobistej.
Mhm.
Pytanie o to, no właśnie, czy, czy ja chcę, żeby on był obecny, czy ja chcę, żeby on mnie tak przenikał i znał.
No właśnie teraz mi się skojarzyła e, historyjka, która zresztą e, miała miejsce tu, <laughs> tu w tych, w tych murach, pozdrawiamy księży misjonarzy, tak? Podczas obron, e, obrony pracy magisterskiej, nie? Jest taki moment na końcu, kiedy niestety, ale wszyscy przez to przeszli, którzy, którzy zakończyli studia, nie? I akurat mi się zdarzyło być na obronach, gdzie bronili się też bracia Salezjanie. I tam któryś opowiadał, bo tam chodziło o ich pedagogikę i tak dalej, o ich jakby sposób podejścia. I tam była jakaś historia o tym, że od początku była taka idea, że oni, nie wiem, czy w pokojach, czy w ogóle w tych swoich pomieszczeniach, pomieszczeniach mają mieć właśnie ten obraz tego takiego oka, tak, że jest właśnie to Boże oko i że Bóg cię widzi,
Tak.
W takim trójkącie, tak?
nie? Takim tak, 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 tak.
Z takimi jeszcze
U.
No, przynajmniej tak to zrozumiałam, bo ja tak
promyczkami.
Klasyk.
do, do końca nie kojarzę, nie kojarzę tej tradycji, ale właśnie wiem, że ktoś zadał pytanie, czy właśnie, że, że to się tak, że, że to jest takie trudne, nie? Że się to tak kojarzy, że ktoś cały czas obserwuje i sprawdza, nie?
Taki wizjer, nie?
Że, że to miało być właśnie, że to miało dążyć do tego, że właśnie chłopcy, którzy no, byli też z takich trudnych środowisk, że cały czas jakby mają te, właśnie tego policjanta, który jest nad nimi, nie?
Coś cię podgląda.
Jakoś wyszło z tej rozmowy, że w sumie jest dziwne, dlaczego nam się to w ogóle może tak kojarzyć, no bo przecież jakby idea za tym była taka, że nie, że ktoś patrzy, czy czegoś złego nie robisz i czy się, nie wiem, tam nie namawiasz tam ze, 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 swoim, ze swoim kumplem, żeby, żeby coś nabroić, nie?
Hmm.
A że chodzi o to, że jest ktoś, kto cały czas y, patrzy z troską i czuwa nad tobą i patrzy na ciebie z miłością y, i to nigdy nie przestaje, nie?
Hmm.
Że cały czas masz obok siebie kogoś, kto cię kocha bez względu na to, co robisz i tylko jest to kwestia uświadamiania sobie tego, że to nie jest tak, że modlitwa się kończy, kiedy wychodzi z kaplicy, nie? Że on cały czas jest i się na ciebie patrzy i cię kocha, nie? Więc trochę mnie to właściwie zastanowiło, że to skojarzenie często jakby, które słyszę odnośnie tego właśnie Bóg cię widzi, nie? Że jest takie, że, <clears throat> że Tak coś jest to takiego niepokojącego, nie? A jednak e, jeśli człowiek się dobrze zastanowi nad tym, jak Bóg na nas patrzy, że to jest zupełnie nie na miejscu, nie?
Tak. Też no, jakiś czas temu, kilka tygodni temu ze znajomymi ze studiów miałam taką rozmowę a propos tego, czy Bóg zna nasze myśli. No i też no, to było bardzo, bardzo ciekawe, bo tak naprawdę no, wyszło gdzieś, że myślę, że ja sama też, ale no mamy ten obraz Pana Boga policjanta, nie?
Mhm.
Że jakby no tak, zna nasze myśli <laughs> i to jest już taki moment przerażenia, nie?
Ups, no właśnie.
No to jest piękne, co mówicie o właśnie takim obrazie Pana Boga kochającego, pełnego miłości i tak dalej, ale jednak gdzieś, no to już jest temat pewnie na inną rozmowę, ale gdzieś głęboko jest w nas zakorzeniony ten strach, nie? Też to, o czym ty mówiłeś, Łukasz, o tym poczuciu bycia, bycia niegodnym. Też sama kilkukrotnie się z tym spotkałam, że no jakiś znajomy, znajoma, e, czy tam nawet bliższe osoby, które nie są, nie są w kościele, gdzieś blisko, prosiły mnie o modlitwę i ja też sama gdzieś tam w dalszej rozmowie mówiłam, że ale pamiętaj, ty też możesz się modlić, nie? A ja, i, i te osoby mm, no zazwyczaj reagowały tak, że no Lidka, ale moja modlitwa, moim, znasz moje życie, moja modlitwa to już nic nie zmieni. Jakby Pan Bóg nie patrzy na moją modlitwę z takiego samego położenia jak na twoją, nie? No i to też takie, no właśnie, wartościowanie modlitwy, no to czy to, że ktoś jest zaangażowany w duszpasterstwo czy w inną wspólnotę, znaczy, że jego modlitwa ma większą moc? No, skuteczność.
Skuteczność, bo to też jest duże pytanie, czego się spodziewamy po modlitwie. Tak jak na początku naszej letniej serii trochę mówiliśmy o tym, no właśnie, jakich owoców się spodziewamy, co wykontemplowałaś dzisiaj, nie? Czy wymedytowałaś? E, no, w przestrzeni skuteczności modlitwy, zwłaszcza takiej modlitwy o konkretne rzeczy, tak? Prosimy Boga o to, żeby zrobił rzecz A albo, nie wiem, sprawił, że rzecz B nie będzie. Tymczasem, no właśnie, rzecz A się nie wydarza, rzecz B dalej trwa. Czy wydaje się, że ta modlitwa jest nieskuteczna i to też kwestionuje trochę tą Bożą obecność. Znaczy, takie pytanie, gdzie jest Bóg w tym wszystkim, no to to jest częste pytanie. I oczywiście wychodzimy teraz poza w ogóle też przestrzeń modlitwy i pytamy o, o rolę Boga w świecie, o autonomię świata, ale to się wszystko łączy. Tak myślę, że jak trochę nie ufamy w, w tą dobroć Boga, to trudniej nam będzie uwierzyć, że to jest obecność kochająca. No, że ktoś może powiedzieć, no dobra, ty mi tutaj wciskasz jakiś taki pozytywny, taki pop-psychologiczny obraz, nie, że jestem widziany, chciany, afirmowany, że Bóg tak mnie afirmuje, no ale dlaczego dzieje mi się to, to i to?
Mhm.
No, co z tą wszechmocą? Wiemy, że nie, to są bardzo duże, rozległe tematy, ale one naprawdę zachodzą na siebie w kontekście zaufania Bogu, do którego się modlę, czy przed którym chcę być.
No właśnie dla mnie w tym kontekście akurat coś, co ja nazywam taką modlitwą Boże, Bożego spojrzenia, nie? Ale to tak, tak naprawdę to jest, to jest cały czas w, w nurcie tej tradycji karmelitańskiej, gdzie ja gdzieś tam też na początku swojej takiej drogi duchowej miałam kontakt z siostrami karmelitankami, gdzie dla mnie była w pewnym momencie bardzo ważna taka, taki sposób modlitwy.
Mhm.
Właśnie to jest z Teresy Avila, z, z Teresy z Avila wzięte, że spojrzenie tego, patrzę na tego, który się na mnie patrzy, nie, jak się to przetłumaczy. Czyli trwanie przed Bogiem, o którym wiem, że On się na mnie patrzy i próba nawet właśnie wyobrażenia sobie tego, jak On się na mnie patrzy i y, jakie jest to Jego spojrzenie. Nie? I czy ja jestem w stanie to zrobić, czy ja jestem w stanie spojrzeć na siebie tak, jak On na mnie patrzy. I dla mnie akurat taka forma modlitwy jest o tyle ważna, że ona y, poniekąd przygotowuje na te momenty, w których później sobie będę zadawała pytanie o to, a Panie Boże, o co Ci chodzi, a gdzie jesteś, nie?
Mhm.
Więc takie właśnie powolne właśnie marnowanie, dokładnie takie powolne właśnie marnowanie czasu na spędzanie, żeby, żeby ten czas spędzić z Bogiem, który jest ze mną, który mnie kocha i który właśnie patrzy się na mnie bez, nie wiem, posądzania, oceniania, nie?
Jest taki bardziej grunt, nie? No właśnie, że...
Właśnie po to, żeby się przyzwyczaić do tego, że w momencie, w którym będzie ciężko, no, żeby pamiętać.
Ale powiem wam, że to chyba dla mnie bardzo trudna forma modlitwy.
Mhm.
Jednak tak ze wszystkich tych, o których rozmawialiśmy.
Ona jest trudna, bardzo.
No, <laughs> to dla mnie to jest takie, no nie wiem, może ja też po prostu lubię, lubię aktywizm, lubię jak się dużo dzieje i tak dalej. A to jest, no, często takie patrzenie na takie gdzieś rzeczy, z którymi nie domagamy. Też kwestia obrazu Pana Boga, tego, jaki ja mam tak naprawdę w sercu. No to są takie ogromne tematy, trudne, wymagające.
Mhm. Ja tak sobie przypominam chyba najmocniejsze doświadczenia modlitwy, które miałem. I to jest taka trochę modlitwa atematyczna poniekąd, ale ona była skupiona na obecności właśnie. Przez kilka lat w liceum uczestniczyłem w takiej wspólnocie modlitewnej, gdzie spotykaliśmy się, no na początku to było trochę w duchu Taizé, że śpiewaliśmy też kanony i te słowa i sama muzyka była treścią modlitwy, czy czymś, co ukierunkowywało, ale potem to ewoluowało w stronę, to się zresztą nazywało od początku modlitwa światła. Nawet nie było Najświętszego Sakramentu, adoracji, po prostu była zapalona świeca w ciemnym kościele, gdzie my na takich klęczniczkach a la Taizé e, chcieliśmy w tej obecności trwać. I ta świeca była symbolem no właśnie tego płomienia obecności, ciepła i światła e, w mroku. I to na tym etapie też mojego jakiegoś szukania drogi do Pana Boga, odpowiedzi na wiarę, czy odpowiedzi wiary na to, że Bóg jest, To, to ćwiczenie się w modlitwie obecności było najmocniejsze, takie naj, do, do tej pory, poza liturgią, gdzie czasami, nie wiem, jak to mierzyć to doświadczenie, no ale tak, jakby zdarza się, że, że jeszcze mocniej jakby czuję, czy wiem, że, że Pan Bóg mnie dotyka, to tam właśnie było najbardziej tak przemieniające dla mnie, nie? Ćwiczenie się w takiej prostej obecności przyjmowanej. Ja wiem, że On jest, jak, jak to światło, na które spoglądam. Nie? I, i, i tam też były trudne pytania o, o sens, o kierunki w życiu, o moje powołanie zakonne, gdzie, gdzie, gdzie to się mierzyło, nie? Boże, jesteś obecny, ale co z tego wynika dla mnie, nie? Co mam z tą twoją obecnością zrobić? <laughs> Czyli myślę, że modlitwa obecności nie jest ucieczką od też takich trudnych decyzji, konkretów życia, ale jest, tak jak mówiłaś, Terezo, no takim tym fundamentem, nie? Na, na którym będę mógł zadawać pytania o kroki, o strategię. Wow.
Temat na pewno wymaga jeszcze rozwinięcia. Stąd myślę, że <laughs> czas na polecenia książkowe.
Aha, nie, że my mamy rozwijać, tylko że ktoś inny.
Tylko kto, ktoś inny <laughs> już, już rozwinął, tak?
Uff, no właśnie, kto?
Ale nie.
No dobra, to ja zaczynam, tak?
Tak jest.
To, któż by się zdziwił, karmelici, tak. Tym razem Guido Stenissen. Modlitwa obecności ze świętą Teresą z Avila, ale to jest, to jest tylko taka, taki, jak to nazwać, taki bryk, tak?
Hmm.
<laughs> Taki bryk, bo oczywiście pierwsze, co bym poleciła, to, to dzieła świętej Teresy z Avila, którą bardzo lubię, która swoim charakterem zawsze mnie głęboko wkurzała, a jednak bardzo ją lubię. Natomiast właśnie jeśli od kogoś się uczyć takiego, takiej zdolności do po prostu bycia przy nim i kochania go i dostrzegania tego, że on nas kocha, no to od niej, nie? Drugą taką pozycją, którą zresztą już pokazywałam chyba na początku tej serii, no to znowu jest Teresa z Lisieux, gdzie mnie w niej zawsze ujmował taki obraz. To są znowu te wszystkie kwiatuszki, ptaszki i tak dalej. Jak się to domyśli do końca, to jest to całkiem, całkiem ciekawe.
Hmm.
Gdzieś w swoim rękopisie ma taki obraz, że się czuje jak taki ptaszek, który sobie gdzieś tam skacze, tak? Że i Pan Bóg na nią patrzy, ona czasami jakiegoś robaka tam złapie i coś tam, nie? Tak ja się bardzo często czuję na modlitwie. <laughs>
Jakbyś łapała robaki.
Tak, tak, że coś, coś
Hmm.
Okej.
rozproszy, a tu jakiś kwiatek, a tu
<laughs> Okej.
Możemy to zanalizować.
coś, nie? Nie? <laughs> Można, tak, można, można w ten sposób, nie? Ale rzeczywiście ten obraz zwierzę liturgiczne, ale, ale jakby te obrazy takiej, takiego prostego dziecięcego bycia przy nim i nie przejmowania się tym, czy on mnie ocenia, czy nie, no to jest coś, co jest dla mnie bardzo urzekające.
Zwierzę liturgiczne.
To jeszcze na koniec dorzucę.
Natomiast, no właśnie, Łukasz.
Dorzucę, słuchajcie, żeby nie było tylko karmelitańsko i nie było tak święcie. E, Tomasz Merton, Modlitwa kontemplacyjna. To jest taka książka, która nie mówi tylko i wyłącznie o modlitwie obecności. Mówi o różnych formach takiej kontemplatywnej drogi. Ja z Mertonem zacząłem przygodę też w liceum, właśnie wtedy, kiedy uczęszczałem na moje modlitwy światła i jego książki, jak Znak Jonasza, były dla mnie bardzo, bardzo ważne wtedy. To jest późny Merton, to jest taki Merton tuż przed śmiercią. E, Merton, który miał takie troszkę pokręcone życie i no właśnie, jak zestawiamy go z małą Tereską, <laughs> która też nie miała łatwego życia.
A czemu nie?
Czemu nie? Bo modlitwa jest dla nas wszystkich, nie?
No właśnie.
I, i, i to jest bardziej współczesny autor, choć też już no, łapię się na tym, że jak mówię ludziom, <laughs> że to jest taki współczesny autor, a zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, no to upsi.
A bardziej niż Dominik na przykład, no.
To prawda. Tomasz Merton, Modlitwa kontemplacyjna, to jest moja polecajka dla was znowu. Mały format, pasuje do kieszonki.
Idealna do walizki na wakacje.
Tak jest, w bagażu podręcznym tanich linii lotniczych. <laughs> Dobrze, to co, do zobaczenia.
Dokładnie. Pamiętajcie, modlitwa jest dla nas wszystkich, także e, słuchajcie nas i praktykujcie modlitwę w różnych formach. Do zobaczenia.
W obecności kochającego Boga. Ha!
Do zobaczenia.
Amen. <laughs>
Cieszymy się, że jesteś z nami. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz pod odcinkiem. Dziękujemy naszym patronom. Dzięki Wam tworzenie treści takich jak te jest możliwe. Możesz pomóc nam realizować naszą misję poprzez zbiórkę na stronie liturgia kropka dominikanie kropka p l i poprzez profil Patronite dominikanie kropka p l.